I drodzy Państwo, prosto z jachtu do super nowoczesnego samochodu kempingowego o legendarnej nazwie Bulli. Samochód ten nosi nazwę California i, drodzy Państwo, jest zbudowany na bazie bardzo popularnej T sześć. Ze względu na swoje gabaryty California, proszę Państwa, prowadzi się idealnie, jak auto osobowe. No i oczywiście, jeżeli chodzi o silniki i skrzynię biegów, to mamy pełną możliwość, pełną paletę wyboru. Diesel, benzyna, skrzynia D S G, skrzynia manualna. I oczywiście dla takich bardziej wymagających użytkowników polecamy również wersję z napędem na cztery koła, czyli four motion. Auto jest naprawdę wyjątkowo komfortowe, a poza tym, co najważniejsze, wyposażone we wszystkie systemy wspomagające kierowcę po to, żeby nasza jazda była jeszcze bardziej bezpieczna. California idealnie nadaje się na wyjazdy wakacyjne, na wypady weekendowe, a między tymi wyjazdami i wypadami, ze względu na swoje rozmiary, niezbyt duże gabaryty, jest idealne jak auto osobowe, rodzinne. California, proszę Państwa, to auto przeznaczone dla czterech osób. Przednie fotele obrotowe. Tylnia kanapa rozkładana gwarantuje bardzo wygodne spanie dla dwóch osób i dwie osoby mogą spać, jak ja to nazywam, na antresoli. Wielkim ułatwieniem dla użytkowników jest to, że antresola, czyli górna sypialnia, jest podnoszona i jest rozkładana elektrycznie. A drodzy Państwo, chcąc uzyskać dużo większą przestrzeń wnętrza w dzień, kiedy nie podróżujemy, proszę bardzo, możemy materac podnieść do góry.
Na wyposażeniu tego auta kempingowego znajdziemy również kuchenkę gazową, mini zlewozmywak i lodówkę. Oprócz tego znajdziemy też bardzo dużo schowków i półek. Cała przestrzeń została w sposób bardzo przemyślany, zaplanowana. Producent zadbał o każdy szczegół, o każdy detal. Konstruktorzy Kalifornii pomyśleli również o tych, którzy lubią aktywnie spędzać czas. Na przykład, proszę Państwa, taki bagażnik na rowery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rowery. Przykładem idealnie wykorzystanego wnętrza, drodzy Państwo, to jest tylnia klapa, w której są schowki na krzesełka kempingowe. Do bliższego zapoznania się z Kalifornią zapraszamy nie gdzie indziej, tylko do Łodzi, do Centrum Samochodów Użytkowych Bednarek przy ulicy Szczecińskiej trzydzieści osiem A.